Laresa ma.
Dobra, Lares, co tam znalazłeś dzisiaj?
Na razie dziesięć groszy i trochę kapsli, zrywek. Także generalnie śmietnik.
Ale generalnie to ci guzik słychać, to ja muszę chyba powtarzać.
Śmietnik. No bo troszkę wietrznie jest, a głosu nie mam.
Nie o to chodzi, musimy mieć takie małe mikrofoniki, jak ma mop.
Miałem tu sygnał, ale go znowu zgubiłem. O. Jest, no ale to dziewiętnaście to raczej nic. Są dwie opcje, albo kapsel, albo złota obrączka.
No dobra, teraz będzie lepiej widać.
Lepiej widać i lepiej słychać.
No mnie to słychać, bo mam mikrofon blisko.
Tutaj jest sygnał trzydzieści osiem, no to coś, czego jeszcze nie było.
Nakopiemy, panie Laresie. Przywódca nowego obozu w Gothicu, jakby ktoś nie wiedział.
No właśnie nie, przywódcą był Lee. Lares był, Lares był przywódcą szkodników w nowym obozie.
A, Lee.
A szkodnicy to była gildia na poziomie cieni w starym obozie, więc proszę nie wprowadzać ludzi w błąd.
Szkodników w nowym obozie. A, w każdym razie...
Dowódcą najemników był generał Lee, znany z wojny o Waran. On...
No generał Lee to był w wojnie secesyjnej.
No też, właśnie stąd to się wzięło. Ta gra ma bardzo dużo wątków historycznych.
Aha.
Wystarczy powiedzieć o samym kształcie wyspy Khorinis, która przecież przypomina nam nic innego jak
To ja tu stanę przy tobie i nawijaj.
nic innego jak Irlandię.
Wyspa Khorinis, y, kształt Irlandia?
Tak.
No nie pomyślałem, bo nie pamiętam tej mapy z gry.
Widzisz, bo nie jesteś fanem gry Gothica jak ja.
Nie aż takim.
Dobra, to jest ten sygnał, ale niestety, bo jak jest bliżej, to się okazuje, że jest to samo dziewiętnaście, więc można się spodziewać, że to będzie kaps.
Że kapsel?
No.
To jest takie filmowanie z tańczeniem, bo ja tu muszę iść mikrofonem do twojej gęby, a ty idziesz za zasięgiem.
Uj.
Buzi, nie buzi, tylko jadaczki, to co gada.
Trochę kopiemy. Generalnie nic konkretnego. Niestety okazało się, że mój pinpointer nie ma baterii. Sygnału namierzę
To by trzeba było takim sitem, jak oni to ryli. Takim, wiesz, że idziesz, ciągniesz, jak taka orka, tylko z sitem.
orka. Orka, no i myślę, że oni to traktorem właśnie jak taką.
Oni to traktorem, ale nie szukając.
No nie, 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 to już pozostawili nam. Poszukiwaczom. Detektorzystom, grupie.
Detektorzystą, to tak jak traktorzysta. Traktorzysta pozostawił detektorzyście.
Co pozostawił? Pole do popisu i plażę do...
No i to, to cały czas ten sygnał jest zmienny.
Może sygnał jest kobietą. Jeśli jest zmienny, według przysłowia, kobieta zmienną jest. To może to jest ta sygnał, nie ten sygnał.
Mniejsza o większość.
Mniejsza o większość? Mniejsza z tym.
Będę chyba musiał porzucić ten sygnał, bo on jest jakiś głęboki.
Porzucić to hobby chyba. Albo tę plażę, bo chłodno.
Ech, nie są to...
O, ty czekaj. Coś tam w lesie. Czekaj, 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 jakieś wydry.
Może, może to nagraj, może to będzie ciekawe.
To trzeba ponagrywać. Nie, tego gońca, żeby ktoś nie pomyślał, że to jest jakieś dziwne. Stamtąd dochodził dźwięk. Tam jest plaża. Tam jest molo. Tam nie ma ludzi. Tu z góry pada deszcz. Z prawej są dziwne dźwięki. No i gdzie pójść? W lewo, w prawo, czy do Laresa na kopanie? Lares tu kopie, bo to jego kanał jest, jego ten film jest. A. Myślałem, żeś gówno wykopał, a to konar. Byłoby jak u Walaszka w Kutapokalipsie w filmie. Mefi Lares szmelcu nie wyciągnie. Jak tu jest ładnie. Nawet przy tym ściemniającym się niebie. Mefiemu brzęczy, to go cieszy. Lares, Lares. Ile tu będzie pieniądzów? Pieniądzorów. Ja obstawiam, że zawleczka.
No właśnie nie, to jest sześćdziesiąt dwa.
Dawaj, dawaj, bo kropi. Od Wrocławia już nadciąga deszcz. Tu jeszcze w Wielkopolsce wytrzymamy pięć minut.
Tak.
O, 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 o. A nie, wydawało mi się, że widzę.
Coś jest? Kapsel. No nic z tym, no. Pokażę jeszcze, gdzie to było, że nic nie było. To jest taka... Zasypujesz dół? To jak zasypujesz dół, to ja tu sfilmuję, gdzie to jest. Żeby tu nie szukać przynajmniej tego sezonu. Jezioro Dominickie. Śladami Bartka z piekła. To jest Wielkopolska. A tu zdewastowali ktoś napis. Obszar Natura dwa tysiące. Ostoja jaka? Przemęcka? No i po co tak dewastują? To jest połowa maja. Jeszcze turystów nie ma, jeszcze chłodno. Domki puste. Lares szuka monet. Ciekawe, czy Odyn już tu był. Jeszcze dojdziemy do plaży. Nie chciał, żeby go filmować. Tego nie będziemy filmować. A tak tu jest. I deszcz zaczyna.